Sprawdzian przed maturą z wydawnictwem Pazdro, poziom rozszerzony, zadanie dziewiąte. Oblicz, ile jest wszystkich liczb naturalnych pięciocyfrowych, w których zapisie występują trzy różne cyfry nieparzyste i dwie różne cyfry parzyste. To zadanie zrobię na dwa sposoby. Wprost, licząc wszystkie liczby, które pasują, i drugi raz korzystając z zdarzeń przeciwnych, to znaczy policzę wszystkie możliwe liczby, które spełniają ten warunek, a potem odrzucę te, które się zaczynają zerem. Najpierw policzenie wprost. Liczba pięciocyfrowa. Zacznę od sytuacji, gdy pierwsza liczba jest nieparzysta. Pierwszą liczbę nieparzystą mogę wybrać na 5 sposobów. Dalej mam cztery liczby, dwie parzyste, dwie nieparzyste. Zacznę od wyboru miejsca dla liczb nieparzystych, na przykład tutaj i tutaj, to znaczy wybieram z czterech miejsc dwa miejsca, na które wstawię liczby nieparzyste. Wybrałem miejsca, ale teraz jeszcze oprócz wyboru miejsc mogę wybrać cyfrę, którą tam wstawię. Jedną cyfrę nieparzystą już mam na pierwszym miejscu, czerwoną. Teraz wybieram cyfrę na drugie miejsce, na cztery sposoby, ponieważ mają być różne. I następną nieparzystą na trzy sposoby. I teraz wybieram miejsca dla parzystych. No, tak naprawdę zostały mi do wyboru dwa miejsca. No, mogę napisać, że z tych dwóch miejsc wybieram dwa. Oczywiście to jest jeden, czyli tego nie muszę pisać. No i wybrałem miejsca dla parzystych i teraz na te miejsca wybieram liczbę parzystą. Cyfrę parzystą. Cyfr parzystych jest 5, czyli mogę wybrać na 5 sposobów i drugą cyfrę parzystą na 4 sposoby. Czyli mam tak. 5 razy 5, 25, 4 razy 4, 16, razy 3 i razy 4 po 2, czyli 4 razy 3 przez 1 razy 2. Czyli tutaj tą dwójkę z czwórką skracam i mam 6. Czyli jest 25 razy 16 razy 3 i razy 6 i to jest 7200. Teraz druga możliwa sytuacja, że pierwsza cyfra jest parzysta. Pierwsza cyfra parzysta, którą mogę wybrać na cztery sposoby, bo nie mogę wstawić zera. Dalej, wybieram miejsca dla cyfr nieparzystych, na przykład to będą te miejsca, czyli tutaj mogę wstawić cyfry nieparzyste.
Czyli z czterech miejsc wybieram 3, na które wstawię nieparzyste. I jak już wybiorę miejsce, to mogę wybrać różne cyfry nieparzyste. Czyli na pierwszym miejscu pierwszą cyfrę nieparzystą na 5 sposobów, drugą cyfrę nieparzystą na 4 sposoby i trzecią cyfrę nieparzystą na 3 sposoby. I zostało mi jedno miejsce, na które mogę wstawić cyfrę parzystą, czyli ją wstawiam. Nie mam wyboru, czyli już nie wybieram miejsc dla cyfr parzystych. Jedną cyfrę parzystą mam na pierwszym miejscu i teraz do wyboru zostały mi 4, bo jedna cyfra ubyła, ale z kolei dochodzi 0, czyli razy 4. Czyli to jest tak, 4 do potęgi trzeciej to jest 64, 5 razy 3 to jest 15, 4 po 3 to jest to samo co 4 po 1, czyli 4, czyli mam tak 64 razy 15 i razy 4 i to jest równe 3840. Czyli teraz razem mam cyfra nieparzysta na początku lub cyfra parzysta, czyli sumuję 7200 plus 3840 razem daje 11040. Tyle jest możliwości. Teraz policzę drugim sposobem, czyli tak, mam 5 cyfr, liczbę pięciocyfrową i liczę, ile jest wszystkich możliwych ustawień, nawet łącznie z zerem na początku. Czyli mam 5 cyfr nieparzystych, czyli wybieram sobie miejsca gdziekolwiek dla cyfr nieparzystych, czyli z 5 miejsc są 3, gdzie wstawię cyfrę nieparzystą. No i teraz tu mam nieparzyste, wybrałem miejsca, a teraz wybieram, jaka cyfra nieparzysta będzie na tym miejscu. Na pierwszym miejscu mam 5 cyfr nieparzystych, wybieram z jedynki, trójki, piątki, siódemki, dziewiątki. Potem już mi zostają 4, bo się nie może powtarzać i potem mi zostają 3. I z dwóch miejsc wybieram 2 dla parzystych. I jak już wybrałem te miejsca, to pierwszą cyfrę nieparzystą na 5 sposobów, drugą cyfrę parzystą na 4 sposoby. Pierwszą cyfrę parzystą na 5, drugą cyfrę parzystą na 4. 5 po 3 to jest to samo co 5 po 2, czyli 5 razy 4 przez 1 razy 2 razy 5 razy 4 jest 20 i razy 3 jest 60 i razy 5 razy 4, czyli 20. To mogę tutaj skrócić, czyli mam 10 razy 60 i razy 20 to jest 12 tysięcy.
No i to są wszystkie możliwe łącznie z zerem na początku. Ale 0 na początku nie może być, czyli wyrzucam wszystkie, odejmuję wszystkie te liczby pięciocyfrowe odpowiednio ilością cyfr parzystych, nieparzystych, które mają 0 na początku. Czyli 0 na początku to jest jedna możliwość. Odpada mi jedna cyfra parzysta, to 0, które jest na początku, czyli zostały mi trzy cyfry nieparzyste, które sobie gdzieś umieszczam. Czyli z czterech miejsc wybieram 3, gdzie wstawię cyfrę nieparzystą i pierwszą cyfrę nieparzystą na 5 sposobów, drugą na 4, trzecią na 3 i zostaje mi jedno na cyfrę parzystą. Nie mam zera, zostały mi 4 cyfry parzyste, czyli razy 4. 5 razy 4 jest 20 i razy... Aha, tutaj jeszcze 4 mam, czyli jest 4 razy 5 razy 4 razy 3 i razy 4. 4 razy 5 jest 20, razy 4 jest 80, razy 3 jest 240 i razy 4 jest 960. Czyli od wszystkich możliwych ustawień, czyli od 12 tysięcy, odejmuję te, które mi nie pasują, czyli z zerem na początku i 12 tysięcy odjąć 960 to jest 11 040, czyli oczywiście to, co dostałem też w sposobie pierwszym.